Dla tych, co lubią oglądać, jak powstają dzieła sztuki, lub tych, którzy chcieliby się podzielić procesem tworzenia swoich prac, jest grupa na Facebooka, która się nazywa Krok po kroku Face and Body Painting. Tutaj w albumach tematycznie są ułożone zdjęcia, które można w każdej chwili obejrzeć, a jeżeli macie swoje własne zdjęcia z procesem malowania, to zapraszam do załadowania do tematycznego albumu. Czekam na Was tutaj, a link do grupy będzie w opisie. Jeżeli lubicie charakteryzację, to zapraszam Was do grupy Charakteryzacja Polska, gdzie możecie obejrzeć pracę innych artystów lub też wystawić swoje i pokazać, co Wy ostatnio robiliście i na czym pracowaliście.
Jeżeli jesteście na Instagramie, zajrzyjcie do jednego z moich profilów. Mam tam profil ze sztuki, z malowania twarzy i ciała, z charakteryzacji i makijażu oraz ze zdrowego odżywiania i podróży.